No to nie, tutaj nie jedziemy? A wyście już byli tutaj, aha.
Jedziemy do takich tylnych
To jest ten główny, tak?
A czemu nikt nie pilnował tego zamku?
Ale no, najmniej ciekawe. Jedziemy do takiego przerośniętych drzewami.
Tak?
A tata, a czemu nikt nie pilnował tamtego zamku tam, do wejścia?
No pilnowali, pilnowali, tylko Tajów było więcej i zwyciężyli.
Jak?
Wygonili wszystkich Kambodżańców, a potem podpalili.
A jak?
Patrzcie, co się dzieje. Kogoś chciało wyprzedzić.
Co?
Nic, nic, już w porządku. Była chwila niebezpieczeństwa. No bo chciał wyprzedzić samochód, a z naprzeciwka jechał inny samochód. Nie, Franki? Jak tam? Wszystko dobrze?